Witajcie, ponieważ sporo było nas korzystających z tych wprowadzeń do medytacji i wierzę, że wielu z nas starało się w czasie oktawy Wielkiej Nocy modlić Słowem Bożym. Stąd też mój pomysł, abyśmy jeszcze przez najbliższy czas kontynuowali taką propozycję. Myślę, że jest to dobre, szczególnie, że czas mamy szczególny i wierzę w to, że jest to czas dobry, by też duchowo nieco zawalczyć i potrzebujemy tego duchowego wsparcia, więc w imię właśnie takiego naszego duchowego towarzyszenia i bycia razem chcę Ci zaproponować jeszcze przez najbliższy tydzień o poranku takie wprowadzenia, ponieważ nie jestem w stanie nagrać tego jutro, czyli w poniedziałek rano, dlatego u mnie dzisiaj jeszcze niedzielny wieczór, u Ciebie, kiedy to słuchasz, już poniedziałkowy poranek albo poniedziałek w ciągu dnia, więc witaj. Dobrze, że jesteś i cieszę się. Cieszę się, że jest w Tobie pragnienie modlitwy Słowem Bożym. Chcę zaproponować fragment Ewangelii z poniedziałku, z dwudziestego kwietnia. To trzeci rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od pierwszego do ósmego. Tak jak zawsze oczywiście znajdziecie wydrukowany tekst na stojaku z ulotkami w przedsionku naszego kościoła, jak również są dostępne na stronie parafialnej, jest link pod filmikiem z Ewangelii według świętego Jana. Był wśród faryzeuszów pewien człowiek imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa nocą i powiedział mu: Rabbi, wiemy, że od Boga przyszedłeś jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakie ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: Jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czyż może powtórnie wejść do łona matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha.
Moi drodzy, temat przewodni, do tego chcę Cię zachęcić, naszej modlitwy, też refleksji, to właśnie temat nowego życia. Osoba Nikodema, jak słyszeliśmy, faryzeusz, dostojnik żydowski. Stąd też właśnie przychodzi nocą, bo bardzo prawdopodobne, że obawiał się, że ktoś zobaczy, że przyjdzie w ciągu dnia i rozmawia z Jezusem. Ale moi drodzy, to, że przychodzi i, i, i w jakiś sposób, można by właściwie powiedzieć, wyznaje wiarę w jakiś sposób w rozmowie z Jezusem, pokazuje, że nastąpiło w nim pewne przełamanie, nastąpiła pewna otwartość na prawdę, chęć odnalezienia prawdy, przełamanie, pomimo tego, że może była obawa, co pomyślą koledzy faryzeusze, że on o to chodzi do Jezusa i rozmawia z nim i może jeszcze dobrze o nim, o nim myśli. Przełamanie, a więc zgoda na to, że może warto coś zmienić. Zgoda na to, że może obecny stan rzeczy nie był do końca słuszny. Zgoda na to, by dopuścić do siebie wiadomość, powinienem coś w swoim życiu zmienić, bo nie wszystko było do tej pory okej, bo w pewnych przestrzeniach może tkwiłem w błędzie, bo może tkwiłem w jakimś grzechu, tkwiłem w jakiejś nieprawdzie, w jakimś zakłamaniu. To bardzo istotne, w ogóle jakby warunek konieczny ku nawróceniu. A więc ta gotowość na przełamanie, ta gotowość na zmianę, nie to na pewną zmianę myślenia, to jest nawrócenie. My czasami bardzo uporczywie tkwimy w jakimś swoim sposobie spojrzenia, w jakimś swoim przyzwyczajeniu, jakby przywykliśmy już do pewnego stanu rzeczy, o którym wiemy, że nie jest do końca uporządkowany, o którym wiemy, że tkwimy w czymś, nie wiem w czym, czasami w jakimś zakłamaniu, w jakiejś nieprawdzie, czasami w jakimś braku wybaczenia, czasami w jakimś swoim złym nawyku, czasami może w jakiejś błędnej, niewłaściwej relacji, na której, na którą nie ma miejsca w moim życiu, a jednak w niej tkwimy. Tkwimy, bo może tłumaczymy samych siebie, że nie mamy sił, aby się wyrwać. Może czasami chcielibyśmy się wyrwać, ale nie potrafimy, bo może ta sytuacja jest źródłem może jakiejś przyjemności, może jest dla nas czymś wygodnym, może mamy z tego jakieś profity, a więc gotowość na przełamanie, gotowość na to, że może jednak powinienem zmienić swoje myślenie. I ku temu mnie gdzieś prowadzi dzisiaj osoba Nikodema, do tego mnie motywuje, bo właśnie taka postawa stała się jego udziałem.
No i ta rozmowa z Jezusem, Jezusem, który mówi, jeśli ktoś się nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Żeby się narodzić na nowo, to najpierw trzeba obumrzeć. Może niekoniecznie całość twojego życia musi się narodzić na nowo. Może są pewne przestrzenie, pewne miejsca, gdzie jeszcze to takie pojęcie, szczególnie obecne w ruchu Światło-Życie, stary i nowy człowiek. To, co jest starym człowiekiem, to jest to, co jeszcze wciąż związane z grzechem, z jakimś błędem, z jakimś złym nawykiem, nałogiem w moim życiu. A więc może ten dialog Nikodema z Jezusem powinien mnie dzisiaj skłonić do refleksji, co w moim życiu powinno obumrzeć, co powinno narodzić się na nowo, co powinno narodzić się z Bożego Ducha, jakie moje myślenie, jaki mój nawyk, jaka moja relacja z moim bliźnim, z drugim człowiekiem. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. A więc wołam dzisiaj, Panie, chcę, żebyś Ty mnie poprowadził. Jakby chcę powiedzieć, Panie Jezu, jestem gotów na zmianę, aby Twój duch powiał przez moje życie, aby może coś w moim życiu przewietrzył, coś ukierunkował na jakąś inną drogę, może wreszcie na właściwą. Jestem gotowy, Panie, by coś zmienić. Może wręcz stanąć na modlitwie i powiedzieć, Panie, co zmieniamy? Bo czuję, że coś trzeba zmienić, że coś w moim życiu powinno obumrzeć, by móc znowu narodzić się na nowo z Twojego ducha. Panie, więc co mam zmienić? Pokaż mi. I też dodaj mi sił, bym potrafił, aby mogło nastąpić u mnie to przełamanie. To przełamanie, które będzie prowadziło do zmiany sposobu myślenia, a mnie samego będzie czyniło nowym człowiekiem. Życzę Ci dobrej, owocnej modlitwy, dobrego pochylenia się nad Bożym Słowem i dobrego Bożego dnia.